4 czerwca 1942 roku Japonia ruszyła, by zniszczyć amerykańską flotę raz na zawsze. Nie wiedzieli jednak, że Amerykanie złamali ich szyfry i znali cały plan ataku. Gdy japońskie samoloty bombardowały Midway, amerykańskie lotniskowce stały już w gotowości. Pierwsze amerykańskie torpedowce zostały zmasakrowane, ale ich poświęcenie odsłoniło japońskie pokłady na kilka kluczowych sekund. Wtedy spadły bombowce nurkujące. W ciągu kilku minut trzy japońskie lotniskowce stanęły w ogniu. Czwarty został zatopiony tego samego dnia. To był punkt zwrotny wojny na Pacyfiku. Japonia straciła swych najlepszych pilotów i trzon floty, a USA przejęły inicjatywę, której nie oddały już do końca wojny. Midway, bitwa, która zmieniła bieg historii.